Witajcie, moje kochane szowinistyczne, szatańskie nasienia. Właśnie traficie na najlepszy kanał w historii ludzkości, który wam objaśni, czym jest tak zwany hate speech, czemu czegoś takiego nie ma i zrobimy to na przykładzie Pol'and'Rock Festival z tego roku, na którym w tym roku nie byłem, gdzie padły pewne słowa 5 gwiazdek i 3 gwiazdek i było nawoływanie do tego, żeby głosić takie hasła. Gdzie jest granica między rzekomym namawianiem ludzi do bycia nienawistnym pod czyimś adresem, bo niby to jest taki festiwal miłości, niby jesteśmy bardzo tolerancyjni, a jednak zachęca się młodych ludzi do krzyczenia tego typu haseł. I czy to powinno być dopuszczalne na tego typu eventach i czy to przypadkiem nie podchodzi pod tak zwany hate speech, którym nasz Jurek Owsik lubi się zasłaniać. 2 lata temu byłem na tym tak zwanym festiwalu. No i jednym z takich paneli, gdzie Owsik i jego kumpel rozmawiali o mowie nienawiści, postanowiłem, że zadam im pytanie, jaka jest definicja. Nie chcąc im dawać furtki, chciałem im rozwinąć i wytłumaczyć, że nie jest to dobrze zdefiniowane, ponieważ bazuje na subiektywnych uczuciach i emocjach. Moje słowa pod twoim adresem to krytyka, a twoje słowa pod moim adresem to mowa nienawiści. To tak w skrócie. Owsik, który tak mówi o akceptacji, o równości, o tym, że oni z hejtem walczą i tego typu hasła. Pałker zasięgu bomberem kanał. 5 liter, 3 litery na Pol'and'Rock. Wojewoda tłumaczy się z telefonu do Owsika, a nie dotrzymał obietnicy. Była deklaracja pana Owsika o tym, że festiwal ma być apolityczny, bla bla kurwa bla. Wcześniej Jurek Owsik podczas trwającego wówczas festiwalu Pol'and'Rock poinformował, że dostał telefon od Boguckiego. Nie pan będzie mówił, o czym mają śpiewać artyści i co będzie krzyczeć publiczność, jak nie wchodzę panu na podwórko, więc proszę pozostawić ten festiwal nam, mówił.
Panie wojewodo, nie pan będzie mówił, o czym mają śpiewać artyści i co ma krzyczeć publiczność.
Wojewodą. No. Tak? Bo? No nie, no wolność słowa.
Nie pan będzie ten festiwal tworzył, mówiąc, co ma mówić publiczność, o czym mają śpiewać artyści.
Tak.
Nigdy pan tego nie może robić. Żaden wojewoda, żaden król, żaden cesarz i żaden Bóg. Proszę nie dzwonić do mnie o tej porze i nie mówić mi, o czym ma mówić publiczność, na miłość boską.
To jest bardzo ciekawe, że ten sam człowiek krzyczy wolność słowa w momencie, kiedy on mówi coś nienawistnego, ale krzyczy mowa nienawiści, kiedy mówi coś druga strona. Tak jak narzędziem cenzury lewicy jest mowa nienawiści, tak narzędziem cenzury prawicy jest obraza uczuć religijnych. To jest ten sam kij, tylko dwa jego końce. A w tym momencie Owsik tak naprawdę oddaje ten swój kij tej drugiej stronie. Czy pan Owsik i uczestnicy tego festiwalu mają chociaż dwie funkcjonujące komórki mózgowe i potrafią wykrzesać jakąś sensowną myśl, czy posiadają tylko te komórki w kieszeniach? Bo najwyraźniej posiadają tylko te komórki w kieszeniach, bo nie dostrzegają, że głosząc tego typu hasła 5 liter PiS, Tylko sprawiają, że dają amunicję dla tego PiSu, który później krzyczy: zobaczcie, jak oni o nas mówią, zobaczcie, co mówią o was, o naszych wyborcach. A ja bym chciał tylko zaznaczyć, że tych ludzi jest więcej niż tych młodych ludzi, którzy krzyczą tego typu hasła. Taki PiS weźmie teraz tę sytuację i rozgłośni wszędzie swoim wyborcom i pokaże: zobaczcie, oni krzyczą mowa nienawiści, a sami patrzcie, mowa nienawiści. No bo kto idzie później do urn wyborczych? Ta tak zwana mowa nienawiści jest źle zdefiniowana, ponieważ bazuje na subiektywnych uczuciach i emocjach, a żadne słowo, żadna definicja nie może bazować na subiektywnych uczuciach i emocjach, ponieważ każdy jest inny, każdego uraża coś innego. Ciebie może urażać to, że ja powiem do ciebie samica, a kogoś innego to nie urazi. Ty się popłaczesz dlatego, że powiedziałem samica, ktoś inny tego nie zrobi. Ty się nie popłaczesz w momencie, kiedy powiem samica, ale ty tego nie usłyszysz, ponieważ twoja świadomość tego nie zarejestrowała, a druga osoba to usłyszy i też się nie popłacze. W którym momencie jest mowa nienawiści? W momencie, kiedy dosłownie użyłem tych samych słów pod adresem każdego. Jedna osoba uważa, że mowa nienawiści, druga już nie. Polska jest jednym z nielicznych krajów, gdzie istnieje wolność słowa. Innym krajem będą to Stany Zjednoczone. U nas zagwarantowane masz konstytucyjnie wolność wyrażania swojego zdania publicznie. Możesz powiedzieć wszystko, co tylko chcesz, bez względu na to, jak bardzo ktoś po drugiej stronie się poczuje urażony. To ci gwarantuje konstytucja. Skoro rzekoma mowa nienawiści jest, to powinna być jakaś legislacja, czyż nie? Prawnie powinno być to uregulowane, żeby były jakieś za to kary. Przecież tego chcecie. I kto będzie karać tych ludzi? Kto będzie decydować, co było mową nienawiści, a co nie? Komu chcesz oddać władzę w tym momencie, żeby decydował o tym, kto pójdzie do więzienia, a kto nie? W Kanadzie są grzywny za mowę nienawiści. Ktoś dowcip powie i dostanie grzywnę za mowę nienawiści, ponieważ komuś dowcip się nie podobał. Nie żartuję. W UK również 3000 osób rocznie dostaje grzywny za mowę nienawiści. Dziewczyna została skazana za zbrodnię z nienawiści, za to, że upubliczniła tekst piosenki Snoop Dogga, w którym był N-word. Jest coś takiego jak obraźliwa mowa, ale nie ma czegoś takiego jak mowa nienawiści. W krajach, gdzie legislacyjnie funkcjonuje termin mowa nienawiści, nie ma nawet jednego przypadku, gdzie osoba zostałaby skazana obiektywnie i zasłużenie. Jest co najwyżej obraźliwa mowa, ale ta obraźliwa mowa jest pod ochroną wolności słowa. Gdzie się kończy wolność słowa? Tam, gdzie jest wezwanie do działania. W momencie, kiedy ty swoimi słowami zachęcasz ludzi do tego, żeby coś robili, do tego, żeby skrzywdzili fizycznie, nie uczucia, ale fizycznie. Dla przykładu, ktoś powie: nienawidzę Carrionera, 5 gwiazdek Carrionera. Nie jest to miłe słowo, ale masz do tego prawo. Ktoś inny powie: 5 gwiazdek Carrionera, nienawidzę Carrionera, chciałbym, żeby mu się coś stało, żeby wpadł pod samochód. Nie jest to za fajne, ale masz prawo to powiedzieć.
Ale kiedy powiesz, nienawidzę Carrionera, chciałbym, żeby mu się coś stało i chcę, żebyś potrącił go samochodem, tu granica została przekroczona, tu już kończy się wolność słowa, tu już jest to uregulowane prawnie, to już jest przestępstwo. Tu już mamy wezwanie do działania. Podobnie nie możesz w teatrze, w kinie czy gdzieś w dużym miejscu publicznym, na przykład na Pol'and'Rocku, krzyknąć, że jest jakiś materiał wybuchowy albo że gdzieś jest ogień. Sprawiasz, że ludzie zachowują się w pewien określony sposób i komuś może stać się krzywda. Ktoś w panice może kogoś innego stratować i ktoś może stracić życie. Ale są sytuacje, kiedy możesz coś takiego powiedzieć. Kiedy faktycznie jest ten ogień, kiedy faktycznie jest ten materiał wybuchowy. Dlatego 2 lata temu, jak byłem, była sytuacja, że ktoś wykopał niewybuchy i faktycznie było zagrożenie, ale była też sytuacja, że gdzieś ktoś zadzwonił, że jest materiał podłożony pod scenę i ta osoba, która zrobiła taki telefon, została złapana i skazana. Prawnie już mamy uregulowane, gdzie się kończy wolność słowa. Każdy człowiek ma prawo do wyrażania swoich opinii publicznie, bez względu na to, jak bardzo byś się nie czuł urażony. Wszyscy ludzie mają prawo do swoich opinii i poglądów. Ktoś ma prawo publicznie powiedzieć, że uważa się z powodu swojego koloru lepszy, że na przykład jest lepszy od flupów, właśnie z tego powodu. Czy to może być obraźliwe pod czyimś adresem? Tak. Czy to jest coś niemiłego do usłyszenia? Tak. Czy to jest mowa nienawiści? Absolutnie nie. Każdy człowiek ma prawo być kolorystą, każdy człowiek ma prawo być fobem, czy to homofobem, czy to transfobem, czy to ksenofobem. Kto dał ci prawo cenzurować takiego człowieka i mówić mu, że nie ma prawa mieć takich opinii, takich poglądów i wyrażać swoich opinii? Czy możecie to obrażać? Może cię to obrażać, ale spychając go do podziemia nie sprawisz, że jego opinie znikną. Jedynie to sprawisz, że jego opinia się zradykalizuje. A w momencie, kiedy on ma prawo publicznie wyrażać takie opinie, z którymi ty nie musisz się zgadzać, które mogą cię obrażać, bo właśnie na tym polega wolność słowa, to może pojawić się osoba, która wejdzie w nim w dyskusję i będzie potrafiła zmienić jego zdanie. Skoro tak bardzo chcecie karać takich ludzi za słowa, to kto ma decydować o tym, kto powinien być ukarany, a kto nie? Takiego terminu legislacyjnie nie powinno być nigdy. Nie w kraju, gdzie jest wolność słowa. Owsik powiedział też coś parafrazując, rewolucje czasami zaczynają się od ostrych słów. Dlaczego wolność słowa jest taka ważna? Dlaczego nie możemy pozwolić, żeby wmawiać ludziom, że to, co robią, to, co mówią, to jest mowa nienawiści, po to, żeby ich cenzurować? Otóż każde pospolite ruszenie, każda rewolucja, każde powstanie To wszystko zaczęło się od słów. W momencie, kiedy nie ma słów, w momencie, kiedy zabrania się ludziom mówić, zabrania się ludziom do tego typu rewolucji. Trzyma się populację za mordę. A skoro już mówimy o rewolucjach, powstaniach, obecna generacja nie ma jaj, żeby coś takiego zrobić, bo do tego potrzebni są mężczyźni, a w obecnych czasach męskość jest nazywana toksyczna i męskość jest zabijana. Czemu? Ponieważ takich ludzi jest łatwiej kontrolować, bo to mężczyźni pierwsi tupną, to mężczyźni są tymi, którzy wywołują tego typu sytuacje. To mężczyźni są tymi, którzy będą walczyć o swoje i o innych prawa. A takich mężczyzn niestety jest już coraz mniej, ponieważ z populacji robi się życiowe, które płaczą wszędzie. A! Tu mowa nienawiści! A! To mnie obraża, mowa nienawiści. Nie mają nawet jaj do tego, żeby usłyszeć kilka słów prawdy, bo prawda jest wtedy nazywana mizoginią, seksizmem, rasizmem, koloryzmem i inne tego typu izmy i fobie. Tylko po to, żeby kogoś takiego zdeplatformować i zagłuszyć. Bo co z oczu, to z serca. Out of sight, out of mind. Skoro tego nie widzę, to nie ma problemu. Słowa to tylko słowa. To ty decydujesz o tym, jakie słowa ciebie obrażają, ponieważ to ty decydujesz o tym, jakie słowa trafią do twojej świadomości. Ale moje skarbenki, przypominam o pakros na zasięgu, bobry kanał, wbijaj na mój główny kanał, zostaw mi tam subskrypcję, gonimy Stelmacha, który drugi raz idzie po 100 tysięcy, musimy go wyprzedzić. Jeśli lowciasz swoich rodziców, zostaw mi subskrypcję. Jeśli tego nie robisz, zostaw mi subskrypcję. Jeśli jesteś obojętny, zostaw mi subskrypcję. Wbijaj na mojego SubscribeStara, obadaj sobie jakieś koszulki w lumpeksie, Carrionera i inne reflinki do klikania, wszystko masz w opisie. I Instagram, nie mam licencji na logo Instagrama, ale Instagram i Discord też nie mam licencji na logo. To tak mówię, to nie jest mój podpis, więc żeby ktoś filmu nie nagrał przypadkiem, że logo ukradłem.